Witam wszystkich. Dzisiaj trochę ulepszania. Ostatnio było ulepszania trochę zatrutych, ale dzisiaj się pobawię brzegowym ostrzem, takim pod ninja i pod szamana. Ulepszanie oczywiście do plus dziewięć. No po, powiem tak, nie ma co się obijać, nie ma co się bawić półproduktami, czyli plus sześć, bo to jest bez sensu. Sami dobrze o tym wiecie. I takie sobie stwierdzenie założyłem, że to znaczy tak pomyślałem, że jeśli na przykład miałbym mniej bodzi, ulepszaczy i tak dalej, kasy przede wszystkim, to może chciałoby mi się bardziej grać w tą grę, bo tak naprawdę teraz to polega ona tylko na tym, żeby wejść do M jeden, popisać trochę na czacie gildyjnym i no nic więcej, praktycznie nie ma co tutaj do roboty. Teraz ostatnio trochę za lekami plus jeździłem po pustyni i zabijałem metki, ale no jak sami widzicie, plus siedem brzegowy mnie nie lubi, oj nie lubi, bardzo mnie nie lubi. A jak mnie lubi, to dalsze mnie nie lubią. No to to doprowadza po prostu do szału. I tak trochę bez sensu, jeśli się cały czas pali, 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 pali. Coś wreszcie mogłoby się udać zrobić w tej grze, bo tak naprawdę, no wiecie, no co z tego, że gracz X, Y, Z zrobi, a inny będzie palił non-stop tą samą rzecz. Niekoniecznie mówię tutaj o sobie, ale wiecie, no palić cały czas jedną rzecz na plus siedem nie móc wbić, a jak się wbije na plus siedem, to sami widzicie, jaki jest tego efekt. Właśnie, właśnie, właśnie. Jak dla mnie to jest po prostu trochę żenada, bo powinny być, nie wiem, jakieś fajne ulepszacze po prostu, żeby to się chciało, żeby gracza zachęcić do tego, żeby ulepszać, żeby mieć itemy plus dziewięć. Co z tego, że na przykład, nie wiem, ja mam tam prawie całe E Q plus dziewięć, tylko hełm mam plus sześć. Ale to tylko wina jest z tego, że mi się po prostu nie chciało go ulepszać, nie chciało mi się dropić tych rzeczy, wiecie, tych... Mm, jak to się tam nazywa teraz? Bo się nie ulepsza hełmy perłami, tylko kawałkami czegoś tam. Ale to tam mniej, mniejsza o to. No i jak sami widzicie, to jest po prostu szczyt szczytów. Bodzi nie wiem, ile na to zużyłem. Tak naprawdę nie nagrałem pięciu ulepszeń na plus siedem. Nie wiem czemu, po prostu się nie nagrały. Albo po prostu z pośpiechu, albo po prostu nie wcisnąłem odpowiedniego klawisza, myśląc, że, wie, że wiecie, już się coś tam nagrywa, ale okazało się, że oczywiście nic się praktycznie nie nagrało.
Ulepszenie na plus dziewięć, jak myślicie, uda się czy nie uda? Hmm, to już nie będę mówił, to sami sobie obejrzycie do końca film. Mam w ogóle y, pomysł na ten weekend i myślę, że spodoba wam się. Szczególnie osobom, które grają na różnych serwerach. Yy, Będzie zabawa coś jak z King's Age'em, ale tutaj, tutaj już zobaczycie w czwartek albo w piątek. Więc możecie się sobie poczekać. Hmm. I kolejny blech. Powiem wam, że to już się staje nudne, jeśli zobaczycie kolejny blech na plus siedem i tak blech, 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 blech cały czas. A G F chyba lubi nas wkurzać, żeby nie użyć jakiegoś ostrzejszego słowa. No, dobrze, że na plus pięć coś się dopiero w ogóle zaczyna. Czy na plus sześć? Na plus sześć tematowe są, tak? Przecież by była masakra. No i na koniec, już sami wiecie, co jest dokładnie. Kolega chciał chyba drop z metka, ale mu nie wyszło. Okej, do zobaczenia i piszcie, jak wam idzie na przykład ulepszanie. Do zobaczenia jeszcze raz.